Cudem uniknął śmierci. Jego trzynaście kolegów nie przeżyło. sześćdziesiąt lat temu utonęło trzynaście dzieci. On wyrwał się śmierci. W ułamku sekundy wciągnął mnie wir. Zdążyłem wcześniej nabrać powietrza. Gdy wypłynąłem, zobaczyłem Basię. Machała rękami, krzyczała. Uderzyła mnie w ramię. Na moment zdrętwiałem i przypominałem sobie słowa mamy. Przed wyjazdem powiedziała, uciekaj jak najdalej od topielca. Nie daj mu się złapać, bo pójdziesz z nim na dno. To zdanie uratowało mi życie. Odpływałem, patrząc, jak tonie moja koleżanka, opowiada Waldemar, wspominając dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Grupa uczniów z lubelskiej podstawówki pojechała na wycieczkę do Kazimierza Dolnego. Podczas kąpieli w Wiśle życie straciło trzynaście dzieci. Upalny czerwiec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. Coraz bliżej koniec roku szkolnego. Nauczyciele ze szkoły podstawowej numer siedemnaście przy ulicy Krochmalnej w Lublinie organizują dla najzdolniejszych piątoklasistów wycieczkę do oddalonego o sześćdziesiąt kilometrów Kazimierza Dolnego. Plan: wspinaczka na górę Trzech Krzyży, basztę, zwiedzanie spichlerza i kąpiel w Wiśle. Dzień przed wyjazdem Jadwiga H. Minus dwadzieścia dziewięćletnia wuefistka, przedstawia kierowniczce szkoły plan pobytu. Finalnie do miasteczka wyrusza około pięćdziesiąt dzieci z trzech równoległych klas pod opieką trzech nauczycielek. Różne źródła mówią o dwudziestu ośmiu dzieciach i dwa nauczycielkach. Nie wszyscy chętni mogą wsiąść do autokaru. Niektórych rodziców nie stać na opłacenie wyjazdu swoich pociech. Skomlałem miesiąc, bo miałem szlaban. Dodatkowo, w domu brakowało pieniędzy. Bieda uratowała mi życie. Gdybym pojechał, do Wisły wszedłbym, z racji sportowego zacięcia, jako jeden z pierwszych, a pływać nie umiałem, przyznaje Jerzy. siedemdziesiąt jeden latek przez trzy pokolenia szkoli zawodników tenisa stołowego. Wciągnął mnie wir. W innej sytuacji znajduje się Waldemar. Od dwudziestego trzeciego czerwca z nikim szczerze nie rozmawia. Minęło sześćdziesiąt lat, może czas najwyższy? Pyta. Wycieczka przebiega zgodnie z planem. Po zwiedzaniu miasta autokar dociera na dziką plażę nieopodal kamieniołomów. Część chciała pływać, a niektórzy zostali na trawie. Do wody wchodziliśmy wężykiem, jeden za drugim. Byłem na początku, tuż przy Jadwidze H. Zanurzyliśmy się do kolan. Bawiliśmy, biegaliśmy. Dotarliśmy do niedużej piaszczystej wysepki, około sto dwadzieścia metrów od brzegu. Ktoś wetknął w nią gałęzie drzew. Później, po tragedii, powiedziano nam, że to ostrzeżenie, by dalej nie iść. W pewnym momencie, to ułamki sekund, piach zaczął osuwać nam się spod nóg. Wciągnął mnie wir i zalała woda. Zdążyłem wcześniej nabrać powietrza. Gdy wypłynąłem, zobaczyłem Basię, piękną dziewczynę.
Machała rękami, krzyczała. Uderzyła mnie w ramię. Na moment zdrętwiałem i przypominałem sobie słowa mamy. Przed wyjazdem powiedziała, uciekaj jak najdalej od topielca. Nie daj się złapać, bo pójdziesz z nim na dno. To zdanie uratowało mi życie. Odpływałem, patrząc, jak tonie koleżanka. Za mną mogli być inni, ale nie myślałem o tym. Tak bardzo chciałem dotrzeć na ląd. Niespełna dwanaścieletni Waldemar jest coraz bliżej brzegu. Gdy traci siły, pod nogami czuje piach. Wyszedłem na płytką wodę i spojrzałem na innych. Ci, którzy szli z nami, ale nie wpadli w wir, stali w miejscu jak sparaliżowani. Krzyczeli niemiłosiernie. Zobaczyłem też rękę wyciągniętą tuż nad taflę. Luźno pływały dmuchane koła należące do dziewczyn. Na fosie, usypanej chyba dla wędkarzy, stały wuefistka i Krysia. Gazety pisały, że H. Ją uratowała. Nie widziałem tego, więc trudno mi ocenić. Do nich płynął, przeraźliwie wrzeszcząc, Henio. Wszystko działo się bardzo dynamicznie. Zacząłem biec do brzegu. Reszta za mną. W pewnym momencie wpadłem do kolejnego zagłębienia, ale szybko z niego wypłynąłem. Nasza wychowawczyni rozpaczała, gdzie moje dzieci, gdzie moje dzieci? Wokół gwar, pisk. Trudne do opisania. Poszedłem po pomoc. Potopili się wszyscy. W tym czasie w Lublinie trwa zakończenie roku młodszych klas. Na uroczystościach są mama i siostra Waldemara oraz wielu rodziców dwanaściolatków obecnych w Kazimierzu. Do szkoły dociera wiadomość o wypadku. Jedna z kobiet wyskoczyła na trybunę i krzyczała, potopiły się wszystkie dzieci. Za moment, w okolicy, zawyły syreny. Dorośli jak najszybciej chcieli dojechać na miejsce tragedii. Zamawiali taksówki, wsiadali do własnych aut. Tymczasem autokar z ocalonymi parkuje na rynku. Dzieci w milczeniu siedzą i obserwują otoczenie. Nie wiem, kto zebrał ubrania i inne rzeczy, ale wszystko mieliśmy w środku. Wokół pojazdu krążyło wielu ludzi. Oglądali nas, szeptali. Staliśmy tam kilka godzin. Kolejni rodzice odbierali swoje pociechy. Moja mama, gdy zobaczyła, że żyje, odetchnęła. Ojciec jednej z ofiar klęczał nad Wisłą, powtarzając, Boże, zabrałeś jej duszę, oddaj mi ciało. Jadwigę H. Zatrzymują na komisariacie milicji. Według niektórych relacji, kobieta próbuje skoczyć do rzeki. Powstrzymują ją mundurowi. W nurcie Wisły tonie trzynaście dzieci, Małgorzata, Mirosława, Maria, Ewa, dwie Elżbiety, dwie Barbary, Lechosław, Waldemar, Zbigniew, Czesław i Adam. Przeznaczeni oszukują Henryk, Krystyna, dwóch Waldemarów oraz wuefistka. Leszek w autokarze zachowywał się fatalnie. Nauczycielki zamknęły go w pojeździe, by, za karę, nie poszedł pływać. Nie wiem, jak wyszedł.
Ciała dwanastolatków odnajdywane są stopniowo. Służby wyławiają wciąż trzymające się za ręce dziewczynki. Wszędzie ze sobą chodziły papuszki nierozłączki. Pływające dmuchane koła należały do nich. Przyjaciółki pochowano w sąsiadujących grobowcach. Niebo za nimi płakało. Zbiorowy pogrzeb ma miejsce cztery dni po wypadku. Ofiary spoczywają na cmentarzu przy ulicy Lipowej w Lublinie. Ceremonia opóźniona ze względu na odnalezienie ostatniej ofiary. Żałobnicy czekają na trzynastą trumnę. W uroczystościach żałobnych wzięli udział rodzice, rodziny, przedstawiciele kuratorium, nauczyciele, młodzież szkolna oraz licznie zebrani wzdłuż trasy przemarszu konduktu pogrzebowego mieszkańcy Lublina. Na trzynaście samochodach wieziono trzynaście jednakowych trumien okrytych wieńcami i licznymi wiązankami kwiatów, czytamy w Kurierze Lubelskim z dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Kilka tysięcy zebranych. Białe trumny wiozą wypożyczone z F S C Żuki. Za wszystko płaci miasto. Podczas uroczystości lunął okropny deszcz. Mówiono, że niebo płacze za dziećmi. Wróciłem do domu zmoknięty, wspomina Waldemar. Nigdy nie widziałem tak nisko osadzonych, ciemnych chmur. Jakby koniec świata. Groza, dodaje Jerzy. Co czuje młody człowiek patrzący na śmierć kolegów i koleżanek? Strach. Przerażenie. Unikałem ludzi. Pierwszej nocy nie mogłem zasnąć. Zamykając oczy, widziałem Basię dotykającą mojego ramienia. Koszmar. Na drugi dzień poszliśmy po świadectwa. Każdy brał je z kupki, nie zorganizowano nic oficjalnego. Zmarłe dzieci żegnano wtedy w domach. Odwiedziłem Leszka. Jego matka, patrząc na mnie, zaczęła krzyczeć: mój Lesio nie żyje, a ty żyjesz. Szybkim krokiem szła w moją stronę. Uciekłem. Bałem się spotykać rodziców ofiar, wychodzić z domu. Nigdy nikomu o tym nie mówiłem. Wycieczka to temat tabu. Ówczesnym władzom nie zależy na rozgłosie. Do udziału w pogrzebie nie dopuszczają części księży. Obawiają się manifestacji. Nie rozmawialiśmy z pedagogiem, psychologiem. Milicja, prokuratura, dyrektorka, sądy, wychowawczyni zostawili nas samych sobie. Nikogo to nie interesowało. Nikt nie przyszedł wtedy do autokaru. Chciano zatuszować sprawę. Kilka lat temu spotkałem chłopca uczęszczającego do siedemnastki. Wspominał, że później podczas wyjazdu uczniom nie pozwalano wejść do rzeki, nawet przy brzegu. Mieli solidną obstawę, reżim. Jak uratowani radzą sobie z traumą? Z biegiem czasu to wygasało. Może gdybyśmy na ten temat rozmawiali, bardziej by bolało? Chyba nie mogliśmy rozprawiać o dwudziestego trzeciego czerwca.
Takie czasy, baliśmy się. Rodzice też milczeli. Czasem my, młodzi, gadaliśmy między sobą o zmarłych kolegach. Rok przed tragedią przyszedłem do Waldka, który zginął w Kazimierzu. Wpadłem do bagienka, gdzie było dużo wody. Nie czułem D N A. Wygramoliłem się jakoś, chwytając roślinę. On stał obok, nie mógł mi pomóc, uzupełnia Jerzy. Waldemar wspomina jedną z ofiar, chłopca. Chodziliśmy razem do szkoły. Codziennie kilka kilometrów. Do wody wszedł z długim kijem. Mówił, że będzie mierzyć jej głębokość, by nie wpaść. Czy umiesz pływać? Dwanaściolatek w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku ma przed sobą całe wakacje. Wychowany nad rzeką Bystrzycą idzie na plażę nieopodal domu. Nie mogłem wytrzymać w czterech ścianach. Poszedłem nad rzekę popatrzeć i wróciłem. Trzeciego dzień po tragedii zanurzyłem się po kostki, tłumacząc sobie, że nie utonę. Czwartego dnia woda sięgała mi do pasa. Miałem grunt pod nogami. Popłynąłem. Wraz z pierwszym ruchem całe napięcie ze mnie zeszło. Strach minął i zacząłem normalnie funkcjonować. Nie wrócił nigdy więcej. Mężczyzna odwiedza Kazimierz Dolny kilkukrotnie. Wspomnienia wracają, ale ich intensywność maleje. Co z Jadwigą H? W procesie trwającym kilka dni słyszy wyrok trzy przecinek pięć roku więzienia. Jak mówi w wywiadzie dla kobietak z kropka p l dziennikarz Krzysztof Załuski, dwudziestodziewięciolatka wychodzi na wolność bodajże po ośmiu miesiącach. Nie może znaleźć zajęcia. Koniec końców, do emerytury pracuje przy organizacji zajęć sportowych dla młodzieży. Na trzy miesiące więzienia w zawieszeniu została skazana za wysłanie dużej grupy dzieci bez należytej opieki nauczycielskiej, ówczesna szefowa S P numer siedemnaście. Pozostałe dwie opiekunki wycieczki przeniesiono do innej szkoły, podaje Dziennik Wschodni. Waldemar wspomina rozprawę. Po lewej, w obstawie milicji, siedziała H. Po prawej, rodzice zmarłych dzieci. Zadano mi wyłącznie jedno pytanie, czy umiesz pływać? Odpowiedziałem, umiem. I tyle. Nie mogłem zostać na sali. Miejskie legendy o tragedii oraz Jadwidze H. Krążą miejskie legendy. Niektórzy twierdzą, że dwudziestodziewięciolatka, po wyjściu z więzienia, wpada w obłęd i trafia do szpitala psychiatrycznego. Po Lublinie ma chodzić z lalką, pytając, gdzie są moje dzieci? Zaprzecza temu Załuski. W dwa tysiące siedemnastym roku rozmawia z emerytowaną wuefistką.
Powiedziała, że ta historia naznaczyła piętnem całe jej życie, że wstaje każdego ranka i widzi ten dzień i te dzieci. Nie chodziła jednak po mieście z misiami czy lalką, nie oszalała, chociaż jej los był bardzo ciężki. Jak mantrę powtarza jedno zdanie: Boże, skoro ich zabrałeś do siebie, to miałeś w tym jakiś cel i one są tam szczęśliwe, zdradza w wywiadzie. Jadwiga H. W wieku osiemdziesiąt dziewięć lat, umiera na początku tego roku. Koszmar w Kazimierzu Dolnym to najtragiczniejsze tego typu zdarzenie w historii powojennej Lubelszczyzny. Wielu mieszkańców do dziś wspomina opowieści przekazywane przez rodziców czy dziadków. W archiwach sądu, prokuratury i policji nie ma już akta z postępowania w tej sprawie. Zostały one zarchiwizowane. Autorka Aleksandra Cieślik.